Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przez e, chyba dwa tygodnie nie było czytań e, tygodniowych, więc zapraszam Was tutaj na kolejne po takiej malutkiej, krótkiej przerwie. No, musiałam troszeczkę zregenerować się, moi drodzy, i swoją energię. E, Moi drodzy, zapraszam na czytanie tygodniowe na okres od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moi drodzy, z ogłoszeń parafialnych to mm, informuję i kolejny raz powtarzam i uczulam, że jest to czytanie ogólne, to co tutaj usłyszycie, zarówno część astrologiczna, jak i część dotycząca czytania z kart. Pamiętajcie, że takie czytanie może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, bez względu, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, moi drodzy, odnajdujecie się w nich, to serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie tego filmiku. WhatsApp, Messenger, również tutaj na dole ekranu wyświetla się Wam numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. Ta informacja jest istotna dla osób, które chciałyby się ze mną skontaktować, a mieszkają za granicą. Moi drodzy, z takich ogłoszeń parafialnych jeszcze przypomnę, że są na kanale dostępne czytania miesięczne na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Podlinkuję na dole w opisie, słuchajcie, całą playlistę oraz myślę, że jeśli starczy mi czasu, to indywidualnie też dam dla każdego znaku może Link wrzucę. I zachęcam Was również, moi drodzy, do zapoznania się z horoskopem chińskim. To ciekawy horoskop, słuchajcie, w ogóle metafizyka chińska jest bardzo ciekawa. Warto łączyć ze sobą takie informacje po to, żeby wiedzieć więcej i ewentualnie odpowiednio się ustawić, słuchajcie, na takie meandry życia. Co więcej, moi drodzy, linkuję również na dole w opisie pod spodem informacje na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty oraz, moi drodzy, czytanie specjalne Archetyp Matki, Rana Matki w Tobie i czytanie specjalne Anielski Przekaz Wiosna i Lato dwa tysiące dwudziesty piąty. Kochani moi, no a teraz przechodzimy sobie do informacji astrologicznych tego tygodnia. Najważniejszym wydarzeniem, słuchajcie, astrologicznym i astronomicznym tego tygodnia będzie to, że dwudziestego drugiego sierpnia słoneczko zmieni swój znak. Zmieni swój znak i opuści znak lwa i wkroczy do znaku panny, a zatem u panien dużo się pozmienia. Zaczniecie czuć taki, słuchajcie, nowy vibe, tak? Będziecie tutaj gromadziły energię, będziecie odbudowywały to, co żeście, słuchajcie, straciły przez ten czas, kiedy słońce było w znaku Was poprzedzającym. Poza tym, moi drodzy, co więcej, no, energia tutaj słoneczna będzie taką główną rozgrywającą właśnie w tym tygodniu. I to właśnie słońce jest takim głównym aktorem tutaj. To będzie taka niesamowita energia nagle praktyczności, analizy, będziemy dążyć do perfekcji. No i oczywiście takie energie tutaj zaczną dominować w różnych astrologicznych wpływach tego, tego tygodnia. Saturn, słuchajcie, dalej w znaku Barana, znajduje się w retrogradacji na tym samym stopniu i cały czas po prostu przynosi nam takie, słuchajcie, niespodziewane wydarzenia i oczywiście tutaj wybuchy takiej męskiej energii, więc już oczywiście widzicie, co się dzieje, tak? Chłopcy, którzy kiedyś tam biegali w piaskownicy z karabinkami, to teraz no, <laughs> świat i, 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 i arenę międzynarodową i ewentualnie pałace prezydenckie, w których się znajdują, traktują sobie troszeczkę w tej chwili jako też pewnego rodzaju piaskownicę, więc już słyszycie, są jakieś nowe spotkania, nowe nominacje i tak dalej. Nowe spotkania na szczycie różnych tam, słuchajcie, prezydentów się odbywają i to wszystko oczywiście zabarwione sytuacją polityczną, która się odbywa za naszą wschodnią granicą. No i oczywiście za to odpowiada, słuchajcie, Saturn, tak, i za te, za te, za te ich po prostu też tutaj zachowania. Nie liczą się z nikim i z niczym i no właśnie myślą, że dalej są w piaskownicy, tak, i dalej biegają z taką pukawką na, na kapiszony. No cóż, przychodzi nam się po prostu temu przyglądać, moi drodzy.
Co więcej, Pluton. Pluton, słuchajcie, w wodniku na drugim stopniu w tym tygodniu i oczywiście również w retrogradacji. I tutaj, słuchajcie, Pluton może przynieść też jakieś niespodziewane wydarzenia, wręcz zaskakujące. Mało tego, to jest powrót pewnych rzeczy, powrót jakiejś sytuacji z przeszłości, jakaś powtórka z rozrywki. Moi drodzy, najmniej spodziewane wydarzenia, najmniej spodziewane momenty, w najmniej spodziewanym momencie, czego byście się nawet nie spodziewali, coś się zadziewa, tak? Czyli najbardziej na przykład jakaś tam, nie wiem, spokojna osoba nagle może wybuchnąć emocjonalnie. Najbardziej spokojna praca nagle może się okazać pracą, słuchajcie, niczym e, praca alpinisty, tak? Albo właśnie kaskadera na przykład filmowego. Takie zwroty akcji będą nam w tym tygodniu, słuchajcie, towarzyszyły, ale efekt końcowy może być bardzo zadowalający, ponieważ taka energia Plutona w wodniku, a wodnik to ludzie, prawda? Taka energia Plutona w wodniku, moi drodzy, może stać się po prostu nawet bardzo taka wyzwalająca, tak jak powiedziałam. Dla niektórych z Was możecie dosłownie spotkać się z jakimś cudem natury, cud natury. Może otrzymacie jakiś niesamowity dar. Będziecie się tutaj, słuchajcie, konfrontowali z jakąś taką właśnie specyficzną, trudną, może nawet i bym powiedziała trochę brutalną energią, więc tutaj właśnie ten cały Saturn w znaku Barana i Pluton w wodniku, słuchajcie, no właśnie mieszają, mieszają niczym w zupie. Trochę za bardzo, za duża ta chochla. Uwaga też na pewne osoby, które dotychczas na przykład były bardzo spokojne, bo mogą być bardzo chwiejne emocjonalnie, mogą tutaj nawracać różne emocje i powiedziałabym, że nawet nagle mogą tutaj mieć takie miejsce uzewnętrznienia jakichś emocji. Także patrzcie się na słońce, słuchajcie. Panna jest w miarę spokojna, więc patrzcie się na słońce. Panna, chwała niebiosom, równoważy tą energię właśnie tego tygodnia, wkraczając z tego właśnie salonowego lwa, słońce właśnie wkraczając do tej panny z tego salonowego lwa, słuchajcie, uspokaja wszystko, bo lew to też, no wiecie, lubi, żeby wszystko było ze splendorem i żeby wszyscy na niego patrzyli. Jest skłonny do takich różnych, prawda, nawet i teatralnych gestów, a panna bardziej, wiecie, tak spokojnie, spokojnie, zatem ta energia słońca dobrze, że będzie tak też dominowała prosto z panny. Panno droga, chwała Ci za to, że jesteś na nieboskłonie. Wszyscy mamy nadzieję, będziemy trochę oddychać z ulgą, mimo tych różnych specyficznych wydarzeń, tak? Czyli troszkę się tutaj wszystko załagodzi, a my wszyscy będziemy też, słuchajcie, tych różnych takich wydarzeń szukali wyjaśnienia, tak? Będziemy szukali, będziemy dążyli do tego, żeby się dowiedzieć, żeby to przeanalizować, co praktycznie można z tego zrobić i właśnie jeśli jakieś sytuacje będą się tak zadziewały, że właśnie ten Pluton w wodniku spowoduje u Was na przykład jakieś takie wyzwalające akcje, no to moi drodzy, właśnie tutaj Panna powie, a dobra, dobra, właśnie tak, przeanalizujmy to właśnie, plusy, minusy, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i spokojnie, spokojnie, słuchajcie, Panna będzie tutaj, że tak powiem, łagodziła obyczaje. To tyle, moi drodzy, co miałam Wam do powiedzenia, jeżeli chodzi o astrologię. A, a teraz Was zapraszam na czytanie z karty dla wszystkich poszczególnych znaków.
Panny moje drogie, witam Was bardzo serdecznie. Muszę sobie tutaj poprawić moje ozdoby na nadgarstkach. Moje panny drogie, zapraszam Was na czytanie tygodniowe na nowy nadchodzący tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Panny moje drogie, witam Was serdecznie, bo w tym tygodniu Słońce wchodzi do Waszego znaku i oczywiście dobrze, że ta energia Panny tutaj zawita, a Wy, moje drogie panny, zaczniecie ładować akumulatory i wyrównywać swoją energię. Panny moje kochane, zobaczymy teraz, co tutaj w trawie piszczy. Przypominam, że jest dostępne na kanale czytanie miesięczne na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Linkuję Wam na dole w opisie całą playlistę, także zajrzyjcie tam, kochane moje panienki. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną panien, rezonujące ze mną panny na nowy nadchodzący tydzień osiemnasty dwudziesty czwarty sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, <clears throat> szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie panny, oprócz łapek rysia, to co tutaj macie, cesarza. Słuchajcie, moje drogie panny, warto abyście zobaczyły, co macie w swoich horoskopach urodzeniowych w znaku, Ryniu, weź łapeczki trochę, w znaku barana, ewentualnie, moje drogie panny, czwarty lub pierwszy dom horoskopu urodzeniowego. Istotne też mogą być tutaj wszelkie wydarzenia i sytuacje, które może zainicjować właśnie Saturn w znaku barana, który też tutaj na Was ma, moi drodzy, wpływ. Dobra, zobaczymy wszelkiego jakiegoś rodzaju sprawy przeciągające się i ciągnące długo. Też ktoś, kto zajmuje bardzo wasz mental, moje drogie panny, tak? Czyli trochę w głowie wam siedzi. Widzę też tutaj u niektórych panien po prostu w podstawie taką, słuchajcie, konieczność na przykład odwiedzenia lekarza, tak? I zrobienia jakichś badań.
No i generalnie, słuchajcie, głowa, głowa, w głowie wszystko po prostu Wam tam szumi, w głowie wszystko się odbywa i tak jak mówię, ktoś może nawet naprawdę chcieć wpływać w jakiś sposób na Wasz mental. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowujące, rezonujące ze mną panny. Nowy, nadchodzący tydzień, osiemnasty dwudziesty czwarty sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego. Ogólna energia tego tygodnia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę śmierci. No więc właśnie, cesarz przeciąga coś, bo ja cesarza nazywam po prostu panem chorążym. To jest pan chorąży, który uważa, że zdąży. On zdąży powiedzieć, on się zdąży określić, tak, on zdąży ci powiedzieć tak, on uważa, że zdąży powiedzieć ci nie, on uważa, że on wszystko zdąży, na wszystko ma czas, on wszystko zdąży i robi wszystko w swoim własnym rytmie. A karta śmierci pokazuje nam pewne sprawy, które tutaj, słuchajcie, są niepotrzebnie przeciągane, utrzymując Was na przykład na tak zwanym cmentarzysku życia. Tutaj też mamy, słuchajcie, umiarkowanie, kolejny arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Warto zobaczyć, co macie w znaku strzelca, może w ogóle macie coś wspólnego ze strzelcami, dobrze? Ewentualnie tam w domu strzelca, tradycyjnie przypisanym do domu strzelca też. Ogólna aura tygodnia, moi drodzy, karta Królowej Denarów oraz karta Konstans Stałości, słuchajcie, wasza energia. To jest oko opatrzności, słuchajcie. Przychodzi spokój, przychodzi taka pewność siebie tutaj do Was, moje drogie panny, i na pewno to się zadzieje w momencie, kiedy słońce opuści znak lwa, prawda? Niekoniecznie akurat <laughs> przyjazny Wam ten znak. I wkroczy do Waszego znaku. Zmienia się naprawdę bardzo u Was tutaj energetyka. Bądźcie, drogie panny, po prostu spokojne, bo tu mi się pokazuje, że macie być po prostu spokojne. Karta Konstans Stałości mówi, że zadziewają się pewne rzeczy dookoła Was, ale Wy w Waszym domu, w Waszych związkach, w rodzinie, gdzie by się tylko tego nie, gdzie by się nie dało, gdzie by tylko człowiek ucha nie przyłożył i oka nie, nie, nie nastawił, czy ucha, słuchajcie, to no, wszystko odbywa się zgodnie z jakimś wyższym planem, tak? Karta tutaj, słuchajcie, Konstans Stałości ma też bardzo silne powiązania właśnie z Plutonem. Ona no, przypomina tutaj na przykład tam rycerza kielichów, albo przypomina po prostu, um, przypomina um, może kartę śmierci tarotową, chociaż może nie tak bardzo, bardziej mi ona mi się troszeczkę z innymi też energiami, ale przede wszystkim chodzi, słuchajcie, o energię Plutona. A więc wychodzą jakieś rzeczy na światło dzienne, jakieś sprawy związane z jakąś kobietą, z jakimiś sprawami związanymi z zabezpieczeniami finansowymi w domu tutaj, moi drodzy. Dużo, naprawdę bardzo dużo się dzieje, ale wszystko jest pod ochroną opatrzności. Karta Konstans Stałości mówi, że okej, światło ujrzą światło dzienne różne sprawy, różne tematy, ale Wy, moje drogie panny, powinniście tutaj zachować po prostu spokój. Co by się nie działo, to Wy macie być konstans, tak? Macie być jak ten galeon na yy, falach, ok? I nie, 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 nie poddawać się tutaj po prostu żadnym emocjom. Bardzo fajna karta, słuchajcie, fajna energia. No i widzę właśnie, że włos Wam z głowy nie spadnie. Wydarzenia tu się będą różne zadziewały, różne, różne, różne. Chociaż widzicie, moje drogie panny, ja widzę, że przede wszystkim Wy tutaj coś tylko dokańczacie. I tu przychodzi jakaś możliwość, przychodzą jakieś, jakieś, jakieś informacje, coś, słuchajcie, się tutaj zadziewa. Wszystkie w zasadzie te sprawy, one się same tutaj toczą. Panna zachowuje po prostu daleko idący spokój, ciszę, ostrożność e, i dobrze, a Wy tylko właśnie jesteście w takim procesie, w takim etapie, słuchajcie, dokańczania jakichś takich spraw. Są panny, które tutaj dokańczają jakieś sprawy związane na przykład z rozstaniem, z rozwodem. Są tutaj panny, które dokańczają też jakieś sprawy firmowe, finansowe na przykład, sprawy związane z jakimiś działami, podziałami może majątków. Przede wszystkim tu też widzę jakieś na przykład współpracę, pracę, praca u kogoś bądź współpraca w formie jakiejś spółki. Ja widzę, że to jest po prostu dokańczanie czegoś. To wszystko się tak wlokło, wlokło, wlokło. Tutaj ten tydzień jest jakąś po prostu taką końcówką, tak? To są ostatnie akordy czegoś i panny będziecie tutaj cieszyły się szczęściem, spokojem i wszystko poukłada się tak, jakbyście sobie tego życzyły. Słuchajcie, kolejna, kolejne karty. Jakie macie tutaj szanse właśnie w tym tygodniu? No umiarkowanie. No właśnie, moje drogie panny, przede wszystkim macie szansę um, y, wprowadzenia równowagi w wasze życie. Na pewno też znajdą się takie jakieś osoby tutaj dookoła Was, w Waszym otoczeniu, które będą Wam pomocne, moje drogie panny. One będą Wam po prostu pomocne. To może być nawet jedna osoba, nie musi być cały rój, że tak powiem, osób. Może być jedna konkretnie pomagająca Wam w czymś osoba. To dosłownie taki anioł w ludzkiej skórze. I macie szansę właśnie spotkania takiej osoby, poznania takiej osoby. To może być też ktoś, kto z Wami po prostu może z czymś porozmawiać, pomoże Wam przeprowadzić jakąś rozmowę, tak? No i tutaj oczywiście jak przeprowadzi wami, z Wami tą rozmowę, coś Wam się, słuchajcie, w głowie poukłada, na coś zwrócicie uwagę i pomoże Wam to po prostu wprowadzić taki stan równowagi i spokoju w duszy i te sprawy tutaj gdzieś pozałatwiać, pozamykać. Zamykacie jakieś stare sprawy. Tu widzę odcięcie, słuchajcie, moje drogie panny. Całkiem możliwe, że może via mail, via telefon, czy, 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 czy jeszcze w jakiś tam inny sposób, ale to też takie jakieś kwestie, na przykład jakiejś korespondencji tutaj wchodzą w rachubę, bądź wykonywania jakiegoś telefonu i przeprowadzania z kimś rozmowy.
Moi drodzy, i to jest takie właśnie odcięcie się od przeszłości. Tutaj widzę rozwiązanie jakichś tam starych umów, czy dokończanie jakichś starych umów, starych zobowiązań. I przede wszystkim, moje drogie panny, to jest taki czas, w którym też zostawiacie pewne sprawy, pewne sytuacje, pewne osoby, które nie były do końca gotowe wziąć odpowiedzialności za życie, za relacje, tak? Może czasami i wy też nie byłyście po prostu gotowe na pewne sprawy i już stwierdziłyście, że no niekoniecznie tutaj w tym się dobrze czujecie i nie zamierzacie czegoś kontynuować, więc zamykacie to. Zwłaszcza takie panny, które tutaj miały do czynienia z jakąś osobą, która bardzo obarczała otoczenie winą za wszystko. To otoczenie było winne, on czy ona sama, sam w, w sobie żadnej winy nie widział. To wszyscy byli winni, a on jedną nogą tu, drugą nogą tam i nie miał też, uwaga, jakiejś kontroli tutaj troszeczkę nad swoimi emocjami. Więc tutaj widzę, moje drogie panny, zamykanie tego tematu. Wywiązywanie się z toksycznych układów, relacji. Również, słuchajcie, niektóre panny tutaj coś dokończają po prostu, tak jak powiedziałam, w jakichś związkach, w jakichś relacjach. Są to może i związki małżeńskie, dokończanie tutaj jakichś spraw, ale też, słuchajcie, spraw związanych po prostu z waszym ojcem, tak? I coś tutaj po ojcu, więc to mogą być też u niektórych panien jakieś tematy spadkowe i em, doprowadzenie tego do końca i domknięcie, tak? Zamykamy, zamykamy, domknięcie. Dobrze, kochane moje panny, jakie macie tutaj zagrożenia? Karta trójki denarów oraz karta przykrości. No właśnie, słuchajcie, um, uważajcie właśnie na jakieś osoby z otoczenia, z którymi będziecie musiały załatwiać jakieś właśnie takie sprawy urzędowe, bo to są osoby, które nie do końca są w związku z wami szczere, nie do końca może prawdziwe, nie do końca może tutaj uczciwe, więc bardzo proszę, żebyście na to, moje drogie panny, uważały i zwróciły baczną uwagę. Wyjdzie też tutaj coś na światło dzienne, moje drogie panny, co jest związane z jakimiś młodszymi osobami. Mogą to być dzieci, więc tutaj może też właśnie dochodzić o jakieś kwestie związane z dziećmi, może właśnie jakieś takie podziały, czy obowiązków, czy chodzi tutaj też o pieniądze na dzieci, moi drodzy, może jeszcze jakieś kłótnie o dzieci, bo takie też historie tutaj się u niektórych panien klarują. I uważajcie właśnie na taką nieszczerość otoczenia. Poza tym, moje drogie panny, uwaga też na jakieś osoby, które wiszą na was. Wręcz bym powiedziała, po prostu pasożytują na was, tak? Więc to są jakieś osoby, które pasożytują, które są nieszczere, które są, słuchajcie, nieprawdziwe, wieszają się, zwieszają się tutaj na was, oczywiście liczą się wasze jakieś umiejętności, zasoby i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj bardzo proszę na to wszystko też zwrócić uwagę. No i też, słuchajcie, no taka historia, bym powiedziała, z osobami profesjonalnymi, tak? Czy właśnie tutaj jest do końca jakaś szczerość? Ja widzę, że tutaj jesteście pod ochroną, zatem no Ta czyjaś nieszczerość, ona wyjdzie na światło dzienne, tak? Wy ją, wy zwrócicie tutaj na to uwagę, że może ktoś chcieć Was tutaj w jakiś sposób zmanipulować, albo nie wiem, co tutaj zrobić, albo celowo coś po prostu przeciąga, może jakieś płatności, może chce Was tutaj namówić na jakąś dziwną ugodę, moje drogie panny, ale tej osobie się to po prostu nie uda, tylko musicie być ostrożne, żeby, żeby nie dać się wciągnąć w coś takiego, żeby nie dać się po prostu oszukać. Życzę wszystkiego dobrego moim kochanym pannom i zapraszam Was na kolejne spotkania.